Siema, siema, z tej strony Lisia Rodzinka. A nie, chciałem pozdrowić lisy.
Siemanko, witam w mojej kuchni. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Z tej strony oczywiście Lisu i witam was w kolejnym odcinku dotyczącym żywienia. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać, jakie produkty powinny znaleźć się w waszej diecie, żebyście zastąpili stare, dobre chipsy cola gramy w Lola
Grałeś w LoLa? To przeszłość.
na kurczak, ryż i kreatyna, zrobi z ciebie Jeszcze na wstępie chciałbym wspomnieć, że jeżeli na przykład nie trawicie laktozy albo glutenu i nie wiem, jesteście weganami i różne takie sprawy, to ja wam niestety nie pomogę.
Skurwysyna.
Chciałem przedstawić jakby dietę dla młodej, zdrowej osoby, więc jeżeli macie jakieś takie rzeczy, to musicie się udać do lekarza, który wam w tym pomoże. Ja niestety, przynajmniej na dzień dzisiejszy teraz nie chciałbym poruszyć tym tematu, bo to jest bardzo szerokie, także nie przedłużam już i zapraszam do oglądania. Dobrze, więc dobrze zbilansowana dieta składa się z wszystkich makroskładników, czyli węglowodanów, białek i tłuszczy. Jeżeli chodzi o węglowodany, to służą one głównie temu, żeby dostarczyć Wam energii na cały dzień, żebyście mieli siłę na trening, siłę, żeby się uczyć, rozwijać i tak dalej. Więc musicie jeść ich sporo. Jak wiadomo, piłka nożna to jest sport wytrzymałościowy, więc potrzebujecie ich sporo, żeby po prostu tą energię uzupełniać. I jeżeli chodzi o węgle, to dobrym źródłem węgli są na przykład pełnoziarniste makarony, kasze różnego typu, czy jaglana, czy gryczana, czy jęczmienna, czy pęczak, płatki owsiane, ziemniaki, więc fajnie, żebyście różnego rodzaju słodycze, słodkie napoje, chipsy i tego typu rzeczy zastąpili właśnie takimi węglowodanami. Na pewno to wpłynie na wasz performance na boisku. Ważne jest też, żeby rzeczy, które jecie, były jak najmniej przetworzone, jak najbardziej naturalne i w miarę możliwości z jak najbardziej wiadomego źródła, żebyście wiedzieli, skąd one pochodzą. Wtedy po prostu będzie wiadomo, że ten produkt jest pewny, a nie wydaje się, że jest pewny. Jeżeli chodzi o białka, służą one głównie jako budulec waszych mięśni. Bez nich nie bylibyście w stanie utrzymać sobie bicka.
Jest pompa, jest masa.
Nie bylibyście w stanie regenerować mięśni po ciężkich meczach i ciężkich treningach, więc ono jest równie ważne co węgle i źródłem takich dobrych białek są na przykład chude mięso z indyka, czy wołowina, czy ogólnie mięso z drobiu, pierś z kurczaka, tego typu rzeczy. Również na przykład jajka są dobrym źródłem białka, czy tuńczyk, chude ryby, tego typu rzeczy. Oczywiście można też dodać sobie do diety jakieś jogurty czy serek wiejski. To bardzo fajnie wpływa na różnorodność produktów, które macie w swojej diecie. No i też da się to zrobić tak, żeby to jednak smakowało wszystko.
Ostatnim makroskładnikiem, który został nam dzisiaj do omówienia, są tłuszcze, których głównym zadaniem jest zapewnienie prawidłowego funkcjonowania układu hormonalnego. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli będziecie jeść za mało tłuszczy, to może wam po prostu nie stawać pałka. <laughs> Co jeszcze? W tłuszczach rozpuszcza się wiele witamin, a jak wiadomo,
Najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny.
także warto jeść zdrowe tłuszcze również są potrzebne wbrew jakichś tam ogólnie utartych poglądów. Niektórzy myślą, że tłuszcze to w ogóle jest zło i nie powinno się ich jeść. No i co jeszcze? Tłuszcze są bardzo sycące, więc jeżeli na przykład będziecie wiedzieli, że nie dacie rady zjeść na przykład drugiego śniadania i tak dalej, trzymać posiłków, to warto rano śniadanie zjeść na przykład białkowo-tłuszczowe, wtedy będziecie dłużej nasyceni, ponieważ białka i tłuszcze są bardzo sycące i będzie Was po prostu to trzymało dłużej. No i źródłami takich zdrowych tłuszczy jest na przykład olej kokosowy, czy różnego rodzaju nasiona typu migdały, orzechy włoskie, czy na przykład słonecznik, tego typu rzeczy, jakieś awokado, więc warto to też umieścić w swojej diecie i wszystko to bilansować. Może kiedyś wypowiem się szerzej na ten temat. Co jeszcze bym chciał powiedzieć? Że fajnie, żebyście w swojej diecie mieli również owoce i warzywa. Fajnie, żeby w każdym posiłku znalazł się jakiś owoc lub warzywo, żeby uzupełniać witaminy, no i żeby też dla smaku i dla kolorystyki, po prostu pod każdym względem praktycznie warto, żebyście też do każdego posiłku dodawali czy jakiś owoc, czy warzywo. Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że chociaż odrobinę Wam to pomogło. Jeszcze chciałem wspomnieć o tym, że produkty, które Wam przedstawiłem, to generalnie są produkty, które możecie dostać praktycznie w każdym supermarkecie, w przystępnych cenach. Nie są to jagody goi czy komosa ryżowa, tylko każdy szary człowiek jest w stanie kupić te rzeczy po naprawdę tanich pieniądzach i do tego bardzo łatwo to wszystko przygotować. Nie trzeba być specjalnie kucharzem czy Magdą Gessler, żeby to jeść, więc to też brałem pod uwagę. Mam nadzieję, że będziecie stosować to, będziecie wrzucać te produkty do swojej diety, nie będziecie jeść chipsów i coli i tak dalej, tylko zastąpicie to tego typu produktami. Oczywiście bardzo ważne jest nawodnienie, o którym już wspominałem, więc pijcie też dużo wody. W połączeniu z tym to na pewno poprawi wasz performance na boisku, będzie wam się lepiej grało, będziecie wydolniejsi, no i ogólnie będziecie zdrowsi, tak? Będziecie się lepiej czuli, lepiej wyglądali, tak? Bo to też wpłynie na waszą sylwetkę, więc polecam. I chciałem jeszcze podziękować Łysemu, dzięki któremu udało się zrealizować ten odcinek, więc w opisie wrzucę link do jego kanału, możecie wbić, zostawić mu suba. On też będzie pewnie poruszał różnego tego typu rzeczy, więc będziecie mogli się szerzej dowiedzieć na ten temat. A ja się na dzisiaj żegnam i do zobaczenia na razie. Cześć!
Damn. Yeah.